Witam serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj będzie taki update do filmu, który robiłem całkiem niedawno, a mianowicie wpływ taktowania pamięci RAM na wydajność w grach. Wtedy zrobiłem to tylko i wyłącznie w jednej grze, to była Battlefield trzy na single player. Natomiast wyniki dosz-, wyszły dość dziwne i takie, powiedziałbym, dość kontrowersyjne. Nie potrafiłem ich wytłumaczyć i z wielu wa-, z Was też te wyniki zdziwiły. Zobaczcie, robiłem testy oczywiście na niepodkręconym procesorze i na podkręconym i zarówno na niepodkręconych, jak i podkręconych pamięciach. Zobaczcie, co się stało. Na niepodkręconym procesorze po podkręceniu pamięci wynik nam poszedł w dół i to dość ostro, bo około siedem procent. Natomiast na podkręconym procesorze i podkręconych pamięciach ten wynik poszedł nam w górę o około osiem procent, czyli tutaj zupełna odwrotność, prawda? E, czyli wynikałoby z tego, tak naprawdę można taki wniosek krótki wyciągnąć, nie warto kupować procesora, który, e, się kręci, nie warto kupować pamięci wyżej taktowanych jak tysiąc trzysta trzydzieści trzy, ponieważ osiągniemy podobne wyniki jak na podkręconym procesorze i na podkręconych pamięciach, a wiadomo, to będzie kosztowało nas więcej pieniędzy. Także dlatego postanowiłem zrobić testy również w innych, e, grach, w Vantage'u, w Metro dwa tysiące trzydzieści trzy i Medal of Honor Warfighter, tak żeby mieć jakiś szerszy pogląd na tą sprawę, na tą sytuację. Zobaczcie, jeżeli chodzi o testy na Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, zarówno jak i niepodkręcony i podkręconym procesorze, po podkręceniu pamięci z tysiąc trzysta trzydzieści trzy na tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć notowaliśmy wzrost, czyli nieważne, czy procesor był podkręcony, czy nie, wzrost był zawsze około pięcioprocentowy, e, w przypadku podkręcania pamięci. Tu było około sześć i pół procent, tu około cztery procent, uśredniłem to, to jest mniej więcej siedem, e, przepraszam, pięć procent w górę. E, podobna sytuacja, tak naprawdę identyczna sytuacja ma miejsce, e, w Vantage'u. E, tutaj zarówno na niepodkręconym i na pod-, jak niepodkręconym, jak i podkręconym procesorze po podkręceniu pamięci na tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć megaherców mamy około pięcioprocentowy wzrost. E, także tutaj sytuacja ma się identycznie jak w grze Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Dodam, że nie ruszałem timingów, także timingi są, e, ustawione na sztywno w, w obydwu, w każdym teście, który dzisiaj Wam tu pokazuję. Także tutaj jest tylko, e, zmiana taktowania pamięci, zmiana taktowania procesora. I oczywiście używam tego samego konfigu, czyli ten sam procesor, ta sama karta graficzna i te same pamięci RAM. Teraz tak, zobaczcie, co się stało, <laughs> jak zrobiłem test na Modern, e, Medal of Honor Warfighter. Znowu, znowu jazdy są tutaj jakieś. E, o ile na podkręcony, niepodkręconym procesorze, przepraszam, mamy wzrost, już wprawdzie nie pięcioprocentowy, ale jest on tylko dwuprocentowy. Natomiast, e, po podkręceniu pamięci na tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć to idzie, wynik idzie nam w górę. O tyle jak już podkręcimy, e, tutaj, e, procesor wyżej i podkręcimy pamięci, wynik idzie nam w dół o dwa procent, czyli dokładnie odwrotna sytuacja. Także znowu tutaj jest dziwna, dziwne zachowanie. Jest to praktycznie półtorej pratki, klatki tylko różnicy, także niewiele, natomiast jest. Teraz porównajmy sobie to, co nam wyszło z, w Battlefieldzie trzy. O ile w Battlefieldzie trzy, zobaczcie tutaj, na niepodkręconym procesorze, e, po pod-, e, wynik nam, e, szedł w dół po podkręceniu pamięci na wyższą wartość, o tyle w Medal of, e, Medal of Honor, przepraszam, na niepodkręconym procesorze po podkręceniu pamięci wynik nam poszedł w górę.
Tak? Także zupełnie odwrotna sytuacja tutaj ma miejsce. Po podkręceniu natomiast procesora i podkręceniu pamięci w Battlefield trzy poszło nam w górę, czyli tak jakbyśmy się spodziewali, natomiast w Medal of Honor poszło nam w dół. Czyli po podkręceniu pamięci na podkręconym procesorze wynik leci nam w dół. Także zupełnie też odwrotna sytuacja, jak miała miejsce tutaj w Battlefield trzy. E, powiem tak, nie potrafię tego wytłumaczyć, nie wiem, o co chodzi, także jeżeli chcecie, to piszcie, komentujcie, chętnie posłucham e, Waszych wypowiedzi. Naprawdę jestem ciekaw, może ktoś ma pomysł na to, czym to jest spowodowane. E, natomiast sytuacja jest no, no dziwna. O ile Battlefield jeszcze mogę zrozumieć jedną rzecz, że na podkrę-, po podkręceniu procesora i podkręceniu pamięci mamy boosta i to dość, dość wysokiego, dość wysoki skok klatek w górę. A o tyle już tutaj Model, Medal of Honor, że tak powiem, jest tutaj to inaczej i, i wynik nam leci w dół. Natomiast tak, podsumowując cały ten film, wydaje mi się, że większość gier, po, w większości gra, gier będziemy mieli po podkręceniu pamięci wzrost wydajności. Nie wiem, czy to będzie pięć procent czy więcej, w tych akurat, które testowałem, to jest około pięć procent. Natomiast e, zanotujemy wzrost. Pytanie jest takie teraz i na to pytanie sami sobie musicie odpowiedzieć, czy warto za ten pięcioprocentowy wzrost płacić różnicę w cenie pamięci, bo różnica między tysiąc trzysta trzydzieści trzy a tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć jest już dość spora w niektórych przypadkach i moim zdaniem nie jest warta tego, żeby dopłacać te pieniądze, ponieważ wyniki nie będą się wiele różniły. Natomiast jeżeli na przykład mówimy o klatkach na sekundę trzydzieści pięć i chcemy mieć lekki wzrost, to nawet te dwie trzy klatki wzrostu może będziemy mogli odczuć. Natomiast jeżeli mamy już klatek w grze na przykład pięćdziesiąt plus i dostaniemy dodatkowe te dwie trzy klatki w górę, tej, tej różnicy już nie odczujemy i w tym momencie dopłacanie do droższych pamięci nie ma sensu. Także mówię, tutaj na to pytanie sami sobie odpowiedzcie i zobaczcie, e, znaczy sami, sami sobie odpowiedzcie i, i zdecydujecie, czy, czy warto dopłacać, czy nie warto dopłacać. Moim zdaniem takim optymalnym wyborem jest na dzisiaj, dzień dzisiejszy taktowanie pamięci tysiąc sześćset megaherców. One są niewiele droższe od tych tysiąc trzysta trzydzieści trzy i warto w nie się zaopatrzyć. Także tyle z mojej strony. Ja bardzo dziękuję. Pozdrawiam. Jeszcze raz proszę o komentarze, komentujcie, czym to może być spowodowane. Na razie.